Siemaneczko kochani, z tej strony DJ Zibi. Chciałbym Was serdecznie zaprosić już 27 sierpnia do Apeldoorn. Wspólnie ze Zjednoczonymi i Huzarią Apeldoorn organizujemy szósty piknik rodzinny. Na scenie m.in. PW, Calvo, Zibi, Dimon. Będzie wiele atrakcji także dla dzieciaków, a więc zapraszamy, bądźcie z nami.
Hej, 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 Polacy w NL i reszta świata, z tej strony Calvo. Kochani, gorąco chciałbym Was zaprosić na piknik rodzinny, który odbędzie się już 27 sierpnia, miejscowość Apeldoorn. Będzie sporo fajnych atrakcji dla dzieci, będą artyści, będę ja, będzie DJ Zibi. Kochani, przybywajcie, nieważne czym, czy rowerem, czy na nogach, czy samolotem, czy samochodem. Zabierzcie z sobą znajomych, babcię, dziadka, pradziadka. Szykuje się fajna impreza, nie może Was zabraknąć, my na Was tam czekamy. Przybywajcie, trzymajcie się, cześć.
Siemanko, z tej strony PW. Wraz ze Zjednoczeni w Holandii oraz drużyną Apeldoorn chciałbym Was serdecznie zaprosić na szóstą edycję pikniku rodzinnego, który odbędzie się 27 sierpnia w Apeldoorn. Na nim znajdziemy m.in. atrakcje jak mini turniej piłkarski, będzie grill, będą atrakcje dla najmłodszych oraz będzie muzyka na żywo. Będzie dużo koncertów hip-hopowych, obchodzimy jubileusz 50-lecia hip-hopu, także serdecznie Was jeszcze raz zapraszam. Widzimy się na miejscu, do zobaczyska.